Miałem nadzieję. Miałem nadzieję, że wrócisz jeszcze. Na dworze jeszcze deszcz pada. Może jednak wpadniesz na kawę, potem opowiesz mi, jak smakowała. Nie chcesz, to nie musisz odchodzić. Wróć i nie zamykaj drzwi. Jesteś taka piękna i radosna. Czasem łamiesz moje serce. Czasami ty cierpisz przez moje. Moja głowa czasami za mało czuje. Za mało myślę o tobie i o nas. Nie ma mowy o naszych planach. Niczego tobie nie obiecuję, chociaż miłość mogę dać, bo bez ciebie ona nie jest niczym. Twoje oczy takie radosne. Nie widziałem ich już od dawna. Odjechałaś, a za chwilę wrócisz. Ja o tym wiem tak naprawdę, bo nie chcesz żyć bez naszej miłości.